Siemanko ludziska, z tej strony Agro Opolskie. Jest 6:43. Ja jadę przygotować przyczepy, bo ruszamy do kurnika dziś, więc zobaczymy się w drodze. Dobra ludziska, ja jestem w 16, za mną Proxima. Lecimy na kurnik. Jest 8:15. No, nie wiem, jak widzicie, ładuję telefon w ciągniku, bo mieliśmy wichurę i nie ma prądu. No i takie trochę polowe warunki mamy. 30 z turem już pojechała. Więc co? Zobaczymy się chyba jak już pojedziemy z powrotem, bo w kurniku raczej nie będę miał czasu nagrywać, więc siema. No to jedziemy już do domu. Ja wolę 16, jednak może jest wolniejsza, ale ma lepszy dźwięk, tak szczerze. Dziury straszne, szok. Wracamy teraz tyłem, bo jest bardzo suchy kurnik, a dosyć dziś wieje. No i nie chcemy drogi całej ufajdać, bo mogliby się ludzie czepiać. No tam prędzej mówiłem, jak jechaliśmy do kurnika, że u nas była wichura, no wczoraj jak zaczęło wiać, to masakra. Dachów wprawdzie nie pozrywało, ale dachówki pozrzucało i to prawie wszędzie. Parę dachów jest tak dosyć uszkodzonych, drzewa połamane, no. Nieprzyjemna burza. Dlatego ładuję teraz w 16 sobie telefon, bo w nocy w ogóle prądu nie było. Nie wiem, czy teraz już jest, czy nie. Zaraz jak wyjadę na asfalt, będziecie słyszeć ten piękny dźwięk. Specjalnie dach jeszcze otworzyłem. Radio dałem ciszej. Nie wiem, czy jeszcze jest słychać, czy nie. No, ostatnio nie było aktywności. Ostatni film był właśnie z Opolagry. Nie było co nagrywać.
No powoli przygotowania do żniw, więc no takich rzeczy no tam raczej nie będę nagrywać. Pewnie pierwszy wyjazd, jęczmienie, będzie coś, postaram się, bo już coraz bliżej jęczmienie się godzą. Żółciutkie już są. Jeszcze tylko przyczepki niech wjadą na asfalt i gaz w podłogę. To jest przyspieszacz. Przepuścimy auto. A dobra. On tu skręca. No Proxima poszła, nie wiem czy widać czy nie, ale już daleko jest. 30 gdzieś za mną, nawet nie wiem gdzie. Nie widzę jej nawet. Co, nie będę wam tu drogi przez wieś nagrywał, bo co do ciekawego. Jak będziemy na hałdzie, to nagram jeszcze coś. Tak to nawet nie wiem co mówić. Aha, było, że nie było co nagrywać, no. Szykujemy kombajn, no, nowy nabytek oczywiście. Jeszcze nie ma filmu, ale jak będzie gotowy, nagram. Chyba że już będziemy kosić, no to już będzie od razu film z koszenia. No zobaczymy, jak to wszystko się ułoży, bo jeszcze tam trzeba go odpicować, dopieścić co do ostatniej śrubki. Tu kukurydza, tam są ładne silosy. Podoba mi się ten zestaw. Także do zobaczenia wkrótce.